Siemanko, z tej strony ASAX, a to jest kolejny odcineczek z C S G O Skinsa. Dzisiaj mamy dwa tysiące trzysta pięćdziesiąt osiem zeta w portfeliku. No i dzisiaj będziemy testować skrzyneczkę e, A K Case, ze względu na to, że jest po taniości, jest na przecenie i teraz jest aktualnie na dw-, w cenie dwudziestu jeden złotych. No i co? Może nam coś fajnego ustrzeli. Ale zanim przejdziemy, standardowo kodzik ASAX. Kodzik ASAX plus dziesięć procent na doładowanie, dwa pięćdziesiąt na start. Możecie płacić kartą, Blik, skiny, e, gift cardy, P C cardy, S M S i inne. Jak to odwołujecie, też dostajecie tokeny, które możecie wykorzystać na evencie Raccoon Invasion. Kurza skarbonka, uszy skina, handlarz bronią. Zachęcam was do Daily Case'a. Możecie ustrzelić, e, free fundsy albo, e, jakiegoś skinka. No i też są social case'y, Discord, Instagram i Facebook case. Darmowe, gi-, tutaj darmowy giveaway, do którego można od tak sobie dołączyć. Nie jestem robotem, sobie dołączam. No i tutaj daily doładowujecie za dwa dolki, jak dobrze pamiętam, i wtedy możecie wbić do tego giveawaya. No to co? Lecimy z kałaszkiem dwadzieścia jeden zeta. Fire Serpent do trafienia, Hydroponika, Jet Set, Ca-, Case Hardened. No, jakby Fire Serpent. trzy dziewięć siadło, ja jebę. Dobra, lecimy. Na fast mode. Lecimy sześćdziesiąt trzy zeta. trzydzieści sześć na dzień dobry. jedenaście. Legion of Anubis, frontside i safety. sto osiemnaście. No. Point Desire pięćdziesiąt trzy. Slejciki. Slate Safari Safety dwadzieścia siedem. Anubis Uncharted czterdzieści siedem. Slate Uncharted Safari. Point Desire Redline i Safety sto czterdzieści pięć. Let's go. Kartel. Point Desire. Ej, widzę potencjał. Anubis. Ej, widzę potencjał. Same safety nety sześćdziesiąt pięć zeta. Point Desire mamy. Headshot. pięćdziesiąt dwa. Slate. Uncharted. trzydzieści pięć. dwadzieścia osiem. Anubis pięćdziesiąt siedem. Point Desire pięćdziesiąt siedem. Anubis Sl-, Slate Safety sześćdziesiąt coś tam było. dwadzieścia pięć. No dalej Unite już niestety.
Ale i tak fajnie siada. Widzę. Anubis Cartel. sto dwadzieścia trzy. Let's go. Come on. Anubis, Slate, Safety. Dwa Slate, Safety. trzydzieści osiem. Come on. Kartel, no. Kartel, kolejny. Safety. Uncharted Elite Slate. Point Zero Nightwish, Uncharted sto jedenaście. Rozpęd. Ja myślę, że ta skrzynka... Empress. Właśnie chciałem powiedzieć, że ta skrzynka się powoli roz... rozpędza. jedenaście zeta, chyba najdro... najgorszy drop. sześćdziesiąt pięć. Kartel. Slate Safety. dziewięćdziesiąt cztery tam było. pięćdziesiąt pięć. Headshotcik tutaj był. Ej, w miarę równo daje. Anubis pięćdziesiąt dziewięć. Anubis. Safari Meszki. Nightwish. Safety. Frontside Misty. Slecik Uncharted. Anubis Cartel dziewięćdziesiąt trzy. Let's go. Dobra. Case Battle dawaj. Dawaj Case Battle. Ja czuję to Case Battle jak cholera. Eee, za dwadzieścia jeden kałaszek. czterysta dwadzieścia. Normalny na dwóch. Let's go. I lecimy. Cyk, bocik, Adrian. No i lecimy. Pierwszy kałaszek, dwa razy slate. Mnie to akurat nie dziwi. Anubisek, dzień dobry. Cztery dychy. Pięknie. Kolejny Anubis. Ej, dobra. Tu widzę, że będzie bardzo fajnie. Headshot. pięćdziesiąt dwa. Już widzę potencjał. O, neon. Dobra. Ej, to będzie najbardziej profitowa skrzynka chyba. Anubis. Co jest? Mi już ogólnie jesteśmy na zero. Ogólnie ta cała pula. Na zero, na plus. Lecimy.
Dobra, tak, to mi się podoba, jak tak ma lecieć. Dwa, cztery, pięć skinów czerwonych. Na dzień dobry. Takie coś tu jest, ja lubię. Jeszcze poproszę. Yes, please. Safari meszka. Musiała się trafić. O, Anubis, dzień dobry. trzydzieści siedem zeta. Safari. Slejcik. Ogólnie siedem stów w puli jest. Pięknie. Jeszcze coś poproszę dla mnie. Taki Fire Serpent. O, Point Disarray. sześćdziesiąt osiem zeta, dziękuję. osiem stówek. osiemset czterdzieści dwa. Ej, podwoiliśmy to. Tak? Tak, podwoi-, ej, podwoiliśmy. Podwoiliśmy tą yy, battle. Jeszcze raz chcę. Ej, podoba mnie się to. Ale ty, ten dziesięć skrzynek ja chcę na underdogu na trzech. Może to siądzie. Rosy i Adrian. Zobaczymy, co im poleci. O nie, mi Point Desire na dzień dobry. Nie podoba mnie się to. Slejcik. Rosso ma najmniej. Anubis, nie, ej. Dwa Fire Serpenty dla nich poproszę. Na to się nie godzę. O, Safari meszki dawaj mi. Tak, to chcę teraz. Anubis. Pięknie. Dobra, safety nety, niech im daje. Orbit. pięćdziesiąt jeden. Headshot. Dobra, jeszcze tylko Rossu musi trafić coś. A, ta, trafił. Rzeczy kurna wiśnie. No nic. <laughs> Ej, fajnie, fajnie siedzę z tego kałaszka. Mi się podoba. Mi się podoba, jak to lata. O, Anubis.
Mi się podoba, jak to lata. Wendy Ray. Anubis. Nightwish. Ej, spoko skrzynia. Dobra. Także tym akcentem kończymy. Wbijajcie na C S G O Skinsa, korzystajcie z eventu, z giveaway, daily case'ów. No i co? Wbijajcie, grajcie, wygrywajcie z kodzikiem ASAX. Na razie.